Witajcie widzowie, dzisiaj nagramy sobie film z Hide and Seek and Transform.
No, dobra, wybierzcie nową mapę zwaną Demon Slayer.
No, oczywiście. Ja sobie tu otwieram skrzynki, nawet widzowie widzą, bo mam dużo golda. Zobaczmy, jeszcze mamy dwie, mogliśmy dwie skrzynki, ale jesteśmy szukającymi. A wy jak? Ja jestem sam szukającym, okej, dobra. A y, Filip i Olek się chowają, co nie?
No.
Dobra, mniej więcej muszę zapamiętać, jak drzewa były postawione. Ale, okej, ty macie tu podgląd na to, a ja muszę to zobaczyć sobie.
Za co mogę się przebrać?
Na pewno nie za drzewo, bo drzewa łatwo widać.
No, drzewa mega łatwo widać.
Dwa, trzy, cztery. Cztery drzewa są na mapie. To na pewno wiem. Ej, dlaczego jestem takim głupim skinem? Jestem jakąś kobietą dziwną. Dobra, to... Co? Dobra, już straciłem trzy serduszka. Ej, a to jest jaki? Fiesta mod chyba jest. Ej, to jest Fiesta mod chyba.
No.
Tak, to jest Fiesta mod, bo mam tylko pięć serduszek.
Czyli za chwilę giniesz, jak walniesz w coś.
No, jeszcze dwa serduszka mi zostały. No to nie ma szans takim.
Oby.
Ten mod Fiesta jest głupi, prawda?
No.
Bo już zginąłem prawie. Dobra, nie wiem. Zginąłem już. Ej, a podpowiedzcie mi, gdzie ktoś jest może. I co teraz? A, zostałem eliminowany. Dziwne to było dosyć, prawda?
Mhm.
Zobaczę, gdzie, gdzie wy jesteście. Dalej. Dlaczego ja tylko policjantów spektatuję?
Ja jestem policjantem.
No.
Ale kim jesteś?
Ej, ten kto... Ej, to jest tak, że masz mniej serduszek, ale ten, kogo złapiesz, em, jest ten, em, jest em, złapany. To jest taki infekcjon, ale masz mniej serduszek. Jak jesteś tym.
Aha.
To jest takie dziwne.
Ty, Filip, już nie żyjesz.
No ja nie żyję, bo ja byłem hider, ja byłem szukającym. Z czym ty byłeś, Olek?
Stoiskiem, a co?
Aha, dobra.
A ja byłem drzewem.
A ja sobie otwieram jeszcze dwie skrzynki, bo zostało mi tyle monet na dwie skrzynki. Widzowie widzą, zobacz.
No a, a mnie, a ja mam baga, że nie mogę użyć. Ej, zostały dwie rzeczy. No to ja sprawdzę to.
Dobra.
Mam trzy życia?
Jest.
Co się stało?
No.
Uwaga, uwaga i to będzie F N F. Ej, ja mam już trzy rzeczy do F N F-a. Co? Mam trzy rzeczy do F N F-a, wiecie?
No też prawie, bo... Ej, no ale to jest problem, że tu zostało mało czasu, a tu ludzi nie ma. Ej, ej no wszyscy się eliminują. Co jest? Dobra, spróbuję to.
Ej, ja też mam tego skinka, co ty.
No.
No Olek, ja mam tego skinka, co ty teraz chodzisz nim. I co się stało?
Ale jeszcze...
Co się stało?
O.
Nic. Myślę, coś nie wiem. Ej, ale ja bym chciał wam powiedzieć, gdzie ktoś jest, ale tu nic nie pokazuje. Dobra, wygrał Enoi. Ja mam tylko trzydzieści golda.
No ja też dostałem tylko trzydzieści.
Dobra, mam sześćdziesiąt golda. A gdzie ty jesteś, Fi- Filip? Pokaż mi się. Ela, ej, ej, dlaczego ty tak dziwnie wyglądasz trochę? Zmieniłeś se skina?
No.
Aha, dobra. A dlaczego tak cię słabo słychać?
No właśnie.
Bo jestem daleko już, tak? Dobrze?
No, o, dobra, dobra.
Tak.
Jest dobrze.
No.
No bo byłem daleko od... Co?
Dobra, nie bierzcie Fiesta mod, bo to jest najgłupszy mod. Chyba że Infection było to.
Ta infekcja.
I uwaga, uwaga, jest... Szuk- szukać będą... Nie wiem kto. Ej, zo, zo, zo! Wybierajcie zo!
No, zo.
Zo wygrywa zawsze. Bo ja tam mam fajne skinki. Ej, ale zo jest najciekawsze, prawda?
No.
Dobra.
No fajnie, dobra. Ja szukam.
No i szukasz, szukasz. Dobra, to my się zabierzemy za to. Tylko gdzie jest ich klatka? Szybko, Filip, idź. Gdzie jest ich klatka?
Tyle za to.
Tu jest, tu jest, tu jest klatka.
Albo nie.
Olek, a gdzie ty jesteś?
Ja nie powiem, gdzie jestem, bo się Filip dowie, kim jestem.
A dobra, to ja się pospektej... Ja cię pospektejtuję i zobaczę, kim jesteś.
Nie?
Nie.
Nie możecie patrzeć, kim ja jestem.
No nie. Czekaj. Ym, spektator jeszcze nie jestem. Ja mogę się transformować, ale mam mega słabe rzeczy. Bo ja mam dodatkowy lew i to wszystko.
Ruszamy.
I ja jestem lwem chyba. Tak mi się wydaje.
Bambusy się ruszają, ale nutki. No jak?
A gdzie ty byłeś?
To byłem.
Pandą? Ale każdy się... Ja nie, ja nie, ja nie chowam się na pandę, bo na pandzie każdy się skupia zawsze prawie.
Serio?
No.
Dobra, nigdy więcej nie będę pan. Nie będę się chował jako panda.
A ty, Olek, możesz mnie spektatować i zobaczyć, kim ja jestem.
Się boję się.
Mam mega dobrą kampę. No może nie aż mega, ale mam dobrą kampę.
O kurde! Nice.
Ale jest trochę problem, bo wszystkie te jelenie, którym ja jestem, się patrzą na słonie. Ajajajaj. Ale myślę, że może by, bym wygrał teraz w takiej pozycji. Jak waszym zdaniem, jak waszym zdaniem widzowie em, em, nikt mnie nie znajdzie, to napiszcie teraz w komentarzu, że nikt em, mnie nie znajdzie po prostu.
Ja wiecie, powiedziałam chyba Filipowi.
Co nie?
Hmm?
Ja mam dobrą kam, pam, kampę. Kampę. Ale nikogo nie mogę złapać, ale idzie, idzie i nigdzie nie jest. Co ty, Filthy, robisz, bo widzę cię z daleka? Co ty robisz?
Mówisz, że jesteś jeleniem? A to...
Nie, nie mówię. Nie mówię, że jestem jeleniem.
No co, ja mam cztery serduszka. A to już wiem, to jesteś ty?
Widzowie widzą, kim jestem.
Widzowie, szybko napiszcie, kim jest. Ja wejdę na kanał i zobaczę szybko.
No.
Ej, ale wiesz, że to nie jest nawet...
<laughs> Ale wiesz, co to jest szkoda?
Ej, wiesz, że to nawet nie jest wysłane. Jakby to był live, to by napisali ci w komentarzu. Ale to nie jest live.
Filip? Ej, Filip?
To jest odcinek, niestety.
No. A ja mówię do Filipa Grabarczyka, jakby co?
No co?
To po, ej, podgłoś komputer, żeby było, było nas słychać w ogóle na tym filmiku.
Dobra, okej, dobra. Czekaj, y, gdzie się podgłośnia tak w sumie komputer? A tu.
Masz taki yy, głośnik tam i tam się podgłaśnia.
No wiem, wiem, tylko... O, jest.
Dobra.
Do, dobra, mam siedemdziesiąt pięć ustawię. Sie, siedemdziesiąt sześć.
Ej, Filip, ty masz dopiero kryjówę. Oj! O!
Jezus Maria! Ale...
Łatwo.
W ostatniej sekundzie.
To było łatwe. To było, to było chyba łatwe, co nie?
No to była łatwa kampa, bo akurat jakbym się odwrócił w drugą stronę, to by było ciężej mnie znaleźć.
Złapaliśmy cię. Ale i tak nie zdążyliśmy.
Ale i tak dostałem pięćdziesiąt dziewięć golda i otwieram teraz skrzynkę.
Ej, Filip złapałem. Filip, w ostatniej chwili cię złapałem.
No, w ostatnich...
Ja, mo- ja mogę otworzyć jedno.
Ja też mogę.
Jedną skrzyneczkę.
Ja też mogę jedno otworzyć.
Zróbmy coś do F N F-a w końcu.
Ja mam już trzy rzeczy do F N F-a. Mogę ci powiedzieć.
No nie mam nic.
A ja do F N F-a mam trzy rzeczy już. Wiesz jakie? Czekaj, już ci mówię.
Nie mam.
Patrz, widzowie nawet widzą. Mam tak. Mam supa, drum. Mam takiego supa. Yy, mam ten. Cztery. Cztery rzeczy nawet mam do F N F-a. Raz, dwa, trzy, cztery.
To
Pięć. Pięć rzeczy mam do F N F-a dodatkowych. Ja bym chciał F N F-a teraz. Fajnie by było.
kto będzie, kto będzie, kto będzie?
To będzie, to będzie, to będzie.
Gr- Ej, F N F-a!
Granie komputer, Olek jesteś.
F N F-a! F N F-a!
Zaraz. F N F.
Dobra. Czy Big Kitchen? Kto wygra? F N F, jest! Pok- Miałem trzy dodatkowe rzeczy, ale kozak.
Olek, wiesz, że ty, że ty szukasz?
Tak. O.
Mam pięć, cztery dodatkowe rzeczy. To ja będę tym. Dobra. Ale kozak.
Tu jest takie drzewo.
Ale że ja łatwo z wami wygram przecież.
Tu jest takie jedno auto. Tutaj nie ma w ogóle auta. Tutaj tu jest, to jest tak. Ja tu ogarniam auta, bo aut może być całkiem dużo.
O Jezus, wiesz ile tu jeździ aut? Siedem. Wiesz? Siedem aut tutaj jest. Gdzie są te? Gdzie są ta? Tam, dobra, okej.
No to tutaj auto jest takie jedno, tu jest auto, tu jest auto, tu jest auto, tu jest auto i tam jest auto. Dobra, auto mam już obczajone. No kurde, ruszające się auto.
<laughs> No, a przecież aut tu jest pełno. Mogę ci tyle powiedzieć, ale widzowie widzą, że mam... Mm,
Dlaczego, Olek?
Tak, tu nie było auta.
widzowie, widzowie widzą, że mam mm, bardzo dobrą kampę.
Było auta.
Ale
Tu nie było auta.
ja jestem autem. <laughs>
Ruszająca się barierka. Pyk, czwarte złapanie. <laughs> Lol.
Łatwo ci idzie coś.
No auta... Auta już tu wszystkie dobrze stoją. Tak, auta już tu wszystkie dobrze stoją. No to muszę szukać tak już w trudniejszy sposób. Tutaj nie ma żadnej skrzyni takiej. Ale skrzynie też, skrzynie myślę.
Jakie skrzynie? A te, dobra, wiem już. Ja ją mam do...
Myślę, że taka skrzynia tutaj nie stała.
Ja mogę ci powiedzieć, że ja tą skrzynię mam, bo ona jest początkowa.
Tak, wiem. Po co mi życie?
Sygy. To jest sygy w ogóle.
Ty pięć już złapałeś osób. Dawaj więcej.
Dobra, spróbuję to, bo tu może... Nie? A może to na dole? Nie, to na dole też nie. Dobra, mam dwa życia, na dwa życia straciłem, ale tu jest żyćko, żebym się uleczył. Czy tu stał rower? Wcześniej go tu nie widziałem. Jednak był. Rolka?
Granie komputer Olek ma pięć kili, to jest jakieś niemożliwe.
Tu była deskorolka? Nie było tu. Była tu deskorolka, no nie, no. No to gdzie reszta?
Na pewno ja zostałem i Filip chyba. Nie, Filip nie został.
Ja, ja padłem przez Olka.
A.
Aha, czyli ja go zabiłem jakoś. A czym ty byłeś?
Ja byłem autem.
Aha, no to lepiej nie było chować się autem, bo...
No bo każdy się chowa autem, bo są dwa auta, a ja mam cztery dodatkowe rzeczy do F N F-a.
A ja nic nie mam.
Wiecie? Olek, ja mam cztery dodatkowe rzeczy do F N F-a, dlatego jest ci tak ciężko.
Drum. Co to jest drum?
Weź te cztery serca, Olek.
Potrze... Ej, no zabrali mi.
No. Masz dwa serca?
Dobra, Olek chyba mnie nie znajdzie.
Nie, trzy.
A czym ty jesteś, Filip?
Nie powiem! Spektatuj mnie! Ja jestem Gekon dwa tysiące dwanaście.
Hmm, drzewa, drzewa, drzewa. Czy tu sprawdzę drzewa?
O Jezus, ależ daleko jesteś. Ty nie, bo ty nie sprawdzasz dodatkowych rzeczy, tych, co można zdobyć. Czyli na przykład rowera, czy innych takich rzeczy.
O.
A ja wiem już, e, Olek, ja wiem, kim jest e, Filip. Powiedzieć ci?
Nie. Albo tak.
Dobra, ja mówię, em, jestem takim czarnym betonem.
No tak. Ej, idealnie się skończyło, jak chciałem powiedzieć.
Okej, widzowie, kończymy film, bo już trwa czternaście minut, więc powoli kończymy.
Jak to powoli kończymy?
Okej.
Teraz kończymy.
No tak, dobra, to pa.